Ale pięknie słoneczko świeci. Tak, ja też już stęskniłem za wykrywaczem. I tak sobie dzisiaj wstałem i pomyślałem, że to dobra pora, żeby jechać poplądrować kąpielisko. Już prawie połowa sezonu letniego. Zaczął się sezon wakacyjny. Więc może jest coś tutaj pogubione. Kąpielisko znacie, ale przeszło ono małą, a może i dużą rewitalizację i się trochę powiększyło. I są nowe pomosty. I może podczas budowy tych pomostów coś spod tych słupów powyłaziło. Jakieś stare pierścionki. No i jest wyczyszczone miejsce, które do tej pory było zakrzaczone. I nie szło tam szukać. Może tu zaczniemy. No to pierwszy. A pierwszy to kapsel, ale tak zgnity, tak ładnie śpiewał. Tak, to on. Nic tu więcej nie ma. Zobaczcie, jakie ładne pomosty. Nówka sztuka. Hmm, coś innego. Resztka klucza od barku. O, a to może od tej kłódki był kluczyk. Jakieś napisy? Nie. Po prostu kłódka. Nic więcej. Tu ją sobie na razie położę. O, no. Pierwszy pieniążek. Chodź tutaj. Pięć groszy. Do torby. O, jaki laps. Jaki laps. Dwadzieścia ziko. Pryly. Tu rok? Nie widzę, zjedzone. Do torby. Coś jeszcze?
Nie. No, jak tutaj takie lapsiki wychodzą, to jeszcze nikt z lokalsów tutaj nie szukał. To bardzo dobrze. Odpowiada to dla mnie. Ale i tak nie ma dużo sygnałów. Może to są te właśnie powyciągane z tych czeluści. Taki kapslowy. Albo... Albo nie. Mhm. <laughs> No bywa i tak. No nic nie ma. Wsi tu. I tutaj też już nic nie ma. No. Sygnał widmo. I proszę bardzo. Kolejny pieniążek. Grosik. Do torby. Sygnał na Polmosa albo srebrny pierścionek. O Jezus Maria. Kopnięte. O, ani jedno, ani drugie. Aluminiowa rurka. Co ja tu mam? Co ja tu mam? Tu mam dziesięć groszy. A co to jest? Takie cienkie. Aha. <laughs> Panierka z dziesięciu groszówki. O! O! Shark. Z pięć minut tylko kopałem. To żeton do wózka. Jest ślad na czole od kamery? Jest. Kąpielisko czyste. Tak jak w zeszłym roku posprzątałem. Jak jest czyste, wpadło jakieś tam parę groszaków, ale myślę, że będzie lepiej. Idę jeszcze na slip do wodowania łodzi. Tam ostatnio też zgubiłem sam osobiście latarkę. Znalazłem, ale jak sobie wtedy pomyślałem, że fajne miejsce, żeby coś zgubić. Na razie coś się tam woduje.
Nie ma jak, ale zaraz się zwodują i wejdę trochę poszperać. O, pieniążek. Stary pieniążek. Dwójka z peryly i szkło. Drugi obok też peryly. I pierwszy gruby pieniądz. Dwa złote. Pierwsza poważna waluta dzisiaj. Przy samym brzegu. O, jeszcze coś jest. To podsumujmy to dzisiaj. Plądrowanie w wodzie. Tu są śmieciuchy, puszki, jakaś krema, resztki łyżki, szkła, ta kłódka. Tyle mam kapsli i pulmosów. A tutaj te ciekawsze rzeczy. Pierścionek. Tak mi się wydaje, że to są resztki pierścionka z jakimiś znakami. Reszta klucza, guzik plastikowy, no wszedł. Rzeczka, tu cukru, dupka amunicyjna. Kolor zmienił, jak ją wyciągnąłem, była całkiem biała. Teraz jest ruda. Zegarek, perelki, ten żeton i dwa pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, dwa siedemdziesiąt trzy. Umokłem jak dzik od tej gumy. Idę jeszcze się trochę przeschnąć i korzystając z okazji i z uprzejmości zarządcy terenu, pójdę sobie jeszcze poszukać na plaży, na boisku do gry w siatę i na placu zabaw. Bo tak jak wiecie, Wody Polskie wystawiły oficjalne oświadczenie, że można poszukiwać rzeczy współczesnych bez żadnych innych pozwoleń. Tak jeśli, tak jeśli szukacie na plażach, przy wodach śródlądowych, na jakichś placach zabaw, warto zapytać zarządcy. Niby nie ma zakazu, ale różnie bywa. Po co ma ktoś was później wyzywać od dziadów i paprochów? Odpalamy sprzęcicho. Stroimy. Wybieramy sobie yy, program. Aha, sztycę muszę trochę wydłużyć, bo w wodzie zawsze mam trochę krótszą. O, tu na trzy wystarczy.
Cisza. Coś zjedzonego. Złotówa chyba. Ja. Znowu złotówa, tak samo zjedzona. Normalnie ostatnio zawsze co wyjdę tylko z domu, zaraz przychodzi burza. To zaraz będzie lać. I jeszcze te hasie trzeba pozbierać i przecież trzeba to wynieść. Nie zostawimy syfu. Wszystkie skarby tu. Jeszcze. Ale już grzmi. No nic. To ja się zbieram do domciu. Pochodzone, pokopane. Fryz mam. Kurde. Elegancko. Posprzątane. No. Idzie burza. W ostatniej chwili zerwał się wiatr i zaczyna padać. Ten ma wyczucie czasu. Mam nadzieję, że moi widzowie detektoryści i widzowie, którzy tylko czekają na tematy poszukiwawczo-detektorystyczne, są zadowoleni i ukontenton, ukan, są zadowoleni, że w końcu ruszyłem swoje cztery litery i wziąłem ten swój wykrywacz i poszedłem szukać. No mi też już się za nim tęskniło, ale no człowiek no nie mógł się zebrać. Zawsze coś. Ryby ważniejsze. To na dzisiaj byłoby już wszystko. Wracam do domciu. Na amciu. Do następnego. Cześć.